w w w kropka e myślnik kolo kropka p l.
O to chodziło, ponieważ zmiany, które powstają na wczesnym etapie, są wykrywalne w stu procentach. A polscy mężczyźni, i nie tylko polscy, niestety rzadko się badają, rzadko mówią o swoim zdrowiu.
Akcja dotyczy profilaktyki nowotworów jąder i prostaty, a więc nie tylko mężczyzn młodych, ale również tych starszych. Chcemy, tak jak podobnie w przypadku kobiet, chcemy przypominać o tym, że mężczyźni również powinni się badać, bo są dla nas ważni. I te badania, jeżeli są prowadzone regularnie, to we wstępnej fazie jesteśmy w stanie wykryć zmiany nowotworowe, które się pojawiają w przypadku raka jąder u młodych mężczyzn w wieku od piętnastu do trzydziestu, do trzydziestu pięciu lat, natomiast w przypadku nowotworów prostaty powyżej pięćdziesiątego roku życia. Zaprosiliśmy młodzież ze szkół średnich, zaprosiliśmy mężczyzn z całego powiatu kolskiego, aby zechcieli przyjść i posłuchać, poszerzyć swoją wiedzę na temat właśnie profilaktyki, zapobiegania nowotworów jąder i prostaty, ale też wiedzieli o tym, jak należy przeprowadzać to badanie, kiedy i że jest ono bardzo ważne dla ich zdrowia i życia.